Medal of Honor Warfighter. Jest! W końcu uruchomili dwudziestego piątego października. Czekałem na tę datę naprawdę dużo. Wróciłem właśnie e, z roboty, kiedy nagrywam dla Was ten komentarz. Naprawdę dwudziesty piąty to dwa dni. Mogłem chociaż wcześniej zmienić sobie e, I P na amerykański, zacząć gromić, ale jednak to nie jest to samo. Przycisk, ikonka, gra i naprawdę robi swoje. Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, bo z wami się nie przywitałem. Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj poświęcę swój komentarz grze Medal of Honor Warfighter, jeżeli chodzi o tryb multiplayer. Po prostu sorry ludziska, że nie wrzucam single playera, ale e, koksy na YouTubie zaczynają wrzucać. Doszedłem do wniosku, że ja zajmę się tym, co miśki, moje widzowie lubią najbardziej, czyli tryb multiplayer. Przejdziemy od razu do gry, nie będziemy się opierdalać. Edycja limitowana, czyli mamy dostęp do jednostki Grom. Tak, zapewne wiecie, zapewne wiecie, musiałem zagrać Gromem. Jakby Grom nie mógł zagrać Gromem, pierdolnięcie z mocą. Przygotowałem dla Was tutaj jeden z pierwszych materiałów. Jest to e, opuszczone miasto Sarajewo, zniszczony stadion. Dokładnie jeszcze trybów się nie orientuję, z nazwami może być troszkę problem, ale powiem Wam tyle, że podkładamy ładunki, wraz z każdym ładunkiem ciśniemy e, mniej więcej do przodu. Wynik końcowy to osiem do czterech, uwierzcie mi, e, z wynikami tutaj naprawdę jest problem. Powiem że Wam, że ciężko się gra i najlepsi rusherzy z Call of Duty czy z Battlefielda mogą mieć w tej grze problem, bo ta gra jest nastawiona cholera na współpracę drużynową i uwierzcie mi, e, samemu nic nie praktycznie tutaj nie zdziałacie, jest naprawdę e, problem. Raz, że jesteście widoczni od razu na e, przeciwnika e, mapie. Dwa, że komandosi mają specjalne takie, nie wiem, krótkofalówki, radiówki, skany, że przez trzy sekundy mogą prześwietlić po prostu praktycznie całą mapę i mogą was dostrzec bez problemu i wtedy mogą was udupić. E, bronie są naprawdę dobrze zrównoważone. Ja nie rozumiem jednej rzeczy, tylko dlaczego, powiedzcie mi, e, w portalach poświęconymi grach ta gra rzeczywiście otrzymała tak słabą notę pięć, sześć na dziesięć. Mi się wydaje, że to jest kwestia gustu. Dużo graczy po trailerze z Medal of Honor Warfighter Launch Multiplayer Trailer było nastawionych rozrywkę a la Call of Duty. Powiem wam, to nie jest ta rozrywka, to nie jest ta rozgrywka, jaka jest w kodzie, to nie jest to, co jest w Battlefieldzie. Jeżeli ja po tylu latach miałbym dla was powiedzieć: Sebo, porównaj mi tą grę i powiedz mi, do jakiej gry najbardziej by się upo-, by upodobał, postawiłbyś drugą mniej więcej okładkę. Wiecie co, wiecie do czego bym tę grę porównał? Pamiętacie taką grę Homefront? Właśnie, ja bym tę grę porównał do Homefronta. Ona mi bardzo, na pierwszy rzut oka, jak pierwszy mecz zagrałem, fakt, że dostałem w dupsko, przyznaję się. Mam już chyba siódmy czy ósmy level, napierdalam gromem. E, jest Podobna do Homefronta styl, styl po prostu raszowania, respin, to wszystko od razu się pojarzy, kojarzy z Homefrontem. Gra oparta jest, słuchajcie, ludziska, na trybie współpracy. Najlepiej, e, mi to będzie może łatwiej, ale najlepiej by było, jakbyście mieli kogoś znajomego, kto z TeamSpeakiem lub Skype'em, zestawem dopiero słuchawkowym i odrobinę zgrania. Gra, mówię, jest poświęcona na drużyny. Dzielimy się tutaj na e, drużyny dwuosobowe, jest takich drużyn z sześć albo siedem, osiem, serwery są maksymalnie dwudziestoslotowe. Powiem wam, cały system e, gamingowy Battloga został zaciągnięty z Battlefielda trzy, została tylko zmieniona tapeta, ale mi to naprawdę nie przeszkadza. P B działa, P B działa, gram na serwerach P B, zajebista sprawa, mm, jest moc. E, do wyboru mamy, z tego co pamiętam, pięć klas, choć odblokowujemy kolejno, edycja limitowana, mam dostęp do jednostki Grom, mogę grać Gromusiem. Powiem wam, że gra jest ciężka, gra jest ciężka, jeżeli chodzi o tryb multiplayer. Nie, wielokrotnie e, strzelając w przeciwnika potrafił się też obrócić, jednak zadać mi ostateczny cios, strzelając mi w baniaka e, z tłumikiem. Nie ma takich rzeczy, że po prostu wbiegacie na, na e, część przeciwnika strony mapy i ściągacie jak chcecie. Tutaj możecie o tym zapomnieć. E, trzeba nasłuchiwać przeciwnika, trzeba się jednak skradać, e, chwilę poczekać. Granaty e, w tej w trybie multiplayer nie mają jakiegoś takiego większego znaczenia. Tuba, którą ma, posiada Grom, też nie jest jakaś overpower. Wszystko mi się wydaje, bronie są zrównoważone. Udźwiękowienie gry jest naprawdę na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi teraz o, y, wam powiem, o optymalizację, powiem wam elegancko, elegancko komputer od razu mi wykrył wszystko na full high, y, nagrywając frapsem czterdzieści pięć do pięćdziesięciu klatek, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, y, wszystko śmiga tak jak należy. Nie brałem się jeszcze za tryb single player, mówię, wolę grać multiplayer, po prostu przeraziłem się ilością wrzuconych materiałów przez innych, na innych kanałach z trybu single player, nikt multika nie wrzuca, to ja będę kurwa wrzucał multika. W końcu wiadomo, gromimy z mocą na trybach multiplayer. Ja wam to szczerze naprawdę grę polecam. Fajna jest jeszcze, wiecie, jedna sprawa. E, zbieramy tutaj pieniążki, nie wiem jak to nazwać, ja będę na to mówił tokeny. Wyobraźcie sobie sytuację, zakładacie nowe konto na Medal of Honor Warfighter, nieważne czy edycja limitowana czy nie, i wyrażacie po prostu zgodę tam na przetwarzanie danych i tym pierdoły, pierdoły i po pewnym czasie wybieracie, z jakiego kraju pochodzicie i wspieracie swój kraj w dążeniu do, e, jest taka liga krajów, tam jest chyba dwieście krajów i wspieracie swój kraj, aby wasz był najlepszy. Na jakiej zasadzie? Po prostu za każdy mecz otrzymujecie expa, za zebraną liczbę expa otrzymujecie pieniążki i tymi pieniążkami możecie wspomóc swój kraj. Polska obecnie zajmuje jedenaste miejsce. Ja dzisiaj dorzuciłem swoich trzydzieści pięć monet.
Także wspomogłem mniej więcej swój kraj. Dwunaste miejsce, miejsce pierwsze są Stany Zjednoczone, drugie e, zajmują, wiecie kto? Koreańczycy. Tak jest, Koreańczycy. Oni napierdalają na live, nie pierdolą się. Także pamiętajcie, że nie będziecie mieli e, gierkę, już będziecie grali w trybie multiplayer, wspierajcie e, swoją, mm, swoje, swoje, nasz, nasz, nasz państwo, nasze państwo polskie, bo to jest bardzo ważne. Gra jest podszykowana już pod D L C, rzeczywiście widać, że będą D L C-ki, są widać takie puste miejsca, gdzie mogą znaleźć się D L C-ki. Pewnie jeden ukaże się w grudniu, nie wiem, czy w edycji limitowanej przewidziana jest e, darmowa D L C, to za bardzo się tym na razie nie interesuje. Ogólnie się naprawdę gra dobrze, e, ścieżka dźwiękowa, jak mówiłem wcześniej, jest na poziomie, na dobrym poziomie. Jak się nam kończy mecz, włącza się specjalna e, muzyczka, która nas e, dos-, przysparza kolejnych e, emocji. Jeżeli chodzi o respy, respy są naprawdę e, dobre. Nie ma sytuacji, że przeciwnik respi się za sobą, nie ma praktycznie jakichkolwiek bugów. E, wszystko jest ogarnięte. Powiem wam tylko jedno, jeżeli lubicie e, grę taktyczną, nie chc-, nie, nie lubicie też gry takiej akcji jak Call of Duty, wolicie, wolicie trochę spowolnić, pomyśleć, e, pobawić się troszkę tutaj tuningowaniem broni, bo naprawdę można fajne, e, k-, pukawki sobie stworzyć, które zajebiście później strzelają z pestek, jest ostrzał jednej, strzela jednym pociskiem, trzy pocisk, trzema pociskami i full auto. Ja wam tę grę, e, serdecznie polecam. Biorę się teraz za tryb single player, chcę sobie go przejść. E, multik będę dla was oczywiście wrzucał, tu nie ma jakiegokolwiek na tym mowy, aby multik się pojawił. Musi multik się oczywiście pojawić na moim kanale, także pozdrawiam was serdecznie, zapraszam do komentowania. Mówił dla was Gromiasty. Widzimy się w kolejnym filmiku Medal of Honor Warfighter. Pierwsze miejsce od razu zająłem z kumplem. Fajna współpraca drużynowa. Pozdrawiam was serdecznie. Komentujcie, łapkujcie. Widzimy się w kolejnym materiale. Strzałeczka. Jest moc!
Gut, das am meisten gespielt. Das am meisten gespielt. Vielleicht wenn ich es ein bisschen länger spiele.
Fajnie się gra.